Drugi tydzień listopada, najprawdopodobniej najważniejszy tydzień w listopadzie, o ile nie w całym półroczu. Dlaczego?
Dokładnie, dlaczego? I no, wiadomo, jest jedenastego listopada, czyli są Marsze Niepodległości. Jedni szukają kostki brukowej, inni ją chowają, ale nam nie o to chodzi. Nam chodzi o to, że w Chinach rozpoczyna się odpust roku eleven eleven, czyli wtedy, kiedy AliExpress było potęgą jeszcze rok temu, zanim dorzuciliśmy im dwudziestotrzyprocentowy V A T i wszystko stało się drogie. Niemniej jednak są promocje, są kody, są kupony, a za AliExpress idzie Geekbuying, za AliExpress idzie Banggood, za nimi szedł też Gearbest, dopóki nie padł i umarł, ale kilku jeszcze zostało.
Tak, podpatrzyły tę wspaniałą tradycję też nasze polskie sklepy, więc urządzają Black Weeks, Black Day i inne Blacki, więc jeśli jesteś prawdziwym patriotą, wieszaj flagę i siadaj do komputera.
Tak, albo jakiś jeden ze sklepów, który mam wrażenie, że ma Black Year i ma cały rok jakąś wyprzedaż, czyszczenie magazynów. Ja w życiu nie wiedziałem, żeby oni mieli normalne ceny. Zawsze mają przeceny.
Mm, magazyny trzeba czyścić regularnie, aby się kurz nie zbierał.
Codziennie. No na przykład. No to zapraszamy Was do tygodnia newsów.
Zacznę od dowodów na to, jak ważne albo jak wpływowe są różne social media. Na przykład Elon Musk zapytał internautów na Twitterze, czy powinien sprzedać dziesięć procent akcji i internauci odpowiedzieli tak, więc on sprzedaje.
No ale w sumie jak zadajesz takie pytanie, no to to jest internet. Jakiej odpowiedzi się spodziewał? Owca? Że ludzie odpowiedzą? Albo nie bądź miej pieniądze dla siebie? To jest internet. To jest cud, że tam nie było dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć na tak.
Należy zauważyć, że nie oddaje ich za darmo, tylko je sprzedaje, więc na jego życie to pewnie nie ma wpływu.
No nie, kto to kupił? Kogo stać na dziesięć procent akcji Tesli? Tych gości jest chyba z pięciu na świecie.
Ale to nie Tesla, to jakaś spółka córka, więc nie ma się co martwić.
No dobra, ale to ja też e, na przykład wrzucę na Twittera i myślę, że moich trzech obserwujących powie tak, nie i nie wiem.
Ariel, proszę cię, ty cztery miesiące sprzedawałeś półkę.
Jakie cztery? Z sześć.
Nie jesteś jak Musk.
Oj nie. A ja do pana przychodzę z newsem na temat Xiaomi. Bo ja przeważnie mam albo Apple'owskie rzeczy, a dzisiaj chyba nic od Apple'a nie mam. A nie mam. Mam, jeden mam. Ale ten jeszcze, jeszcze nie, bo teraz mamy Xiaomi i uwaga, Xiaomi ma już dziesięć tysięcy sklepów. Średnio dziennie otwierają ze dwieście sklepów w Chinach. A ja się pytam, gdzie jest sklep w Mysłowicach?
Mysłowice nie są w Chinach.
No nie, póki co, ale kto wie, jak się rozwinie y, pewna sytuacja na naszą wschodnią granicą w ciągu najbliższych dwóch, trzech miesięcy. A chyba, że tacy szybcy nie są. Niemniej jednak, ja chcę sklep Xiaomi w Mysłowicach i Apple Store też.
Ile jest sklepów w Polsce? Xiaomi?
Yy, w miastach wojewódzkich? Nie wiem, trzeba by spytać Xiaomi. Trochę. Kilka, kilkanaście.
Dobrze, ale jest w, jest w Katowicach, więc masz blisko. Nie masz co narzekać. Ja mam dalej do Katowic niż ty.
No ale ty masz bliżej do Berlina. Na przykład.
Ale do Berlina też mam dalej niż do Katowic.
To fakt. Ale gdybyś chciał na przykład odwiedzić sklep Xiaomi w Berlinie, to masz bliżej niż ja. A?
Ale, ale drożej, bo w euro.
A? Bo w euro. A, a widzisz, a widzisz. No tak, drożej.
Więc jednak wybieramy chińskie sklepy, bo tam płaci się w jenach.
Matko, jeszcze do tego dojdzie i będę musiał płacić. A mam ciągle tą kartę podarunkową z Xiaomi. Muszę się w końcu ją zrealizować.
Masz ją w jenach?
Muszę sprawdzić.
Tak, jak już mówimy o zakupach i o tych rzeczach, to do tej pory wszystkie paczki z Amazon Prime dostarczała Poczta Polska, co dosyć mnie irytowało, bo myślałem, że będzie szybko, fajnie, a tu Poczta Polska. Ale teraz dołącza do tego D H L, więc jest nadzieja, że będzie lepiej.
Serio, Poczta Polska dostarcza paczki z Amazon Prime?
Serio, serio.
A te wszystkie tiry Amazon Prime, które chociażby stoją kilka kilometrów stąd i mają ogromny ten, to co one tam robią?
Dostarczają paczki do Poczty Polskiej.
Matko jedyna, kto to wymyślił? Dobrze, ciesz, cieszę się, że z D H L, ale czemu nie InPost?
Nie wiem, właśnie nie wiem.
Kurier InPost i dziękuję i, do spra- i po sprawie.
Albo paczkomat, to działa świetnie, ale nie. Zainwestowali w naszego polskiego tradycyjnego dostawcę.
Pocztę Polską. Jeszcze Orlen paczkę niech dorzucą i będzie mózg, albo te w kioskach ruchu. I potem kiosk ruchu otwarty tylko od godziny trzynastej trzydzieści do piętnastej czterdzieści pięć w co drugi czwartek.
No właśnie, najlepsze jest to, że punkty, że punkty pocztowe typu Biedronka czy Lidl są otwarte dłużej niż normalna Poczta Polska.
Jeżeli jest nieparzysty. Poczta Polska jest jedynym punktem pocztowym w Polsce, który nie jest otwarty w niedzielę.
Tak, i tego się trzymają.
No, jakieś, jakieś zasady mają. Dziwne, bo dziwne, ale mają. Uwaga, uwaga! Inżynier z Tesli dołącza do Apple. Czy to oznacza, że Project Titan znowu powstaje?
Mówisz o ich elektrycznym samochodzie.
Tak, dokładnie. I mówię o tym, że jeżeli kiedykolwiek facet z Tesli albo jakiego innegokolwiek automotive dołączy do Apple'a, to już jest chryja na cały świat. Wyobraź sobie, że dołączasz do firmy jako, nie wiem, programista albo menadżer, cokolwiek. Wchodzisz na, nie wiem, na T V N albo na Polsat albo cokolwiek, patrzysz wiadomości i tam wszędzie jest twoja twarz o treści on dołączył do Apple'a, czy to oznacza, że będzie rozwijał elektryczny samochód?
Nie wiem, dziwne, bo przecież dzisiaj to, że ludzie zmieniają pracę, jest na porządku dziennym. Czy dlaczego miałoby być inaczej z programistami w Apple'u czy inżynierami w Tesli?
No właśnie, oni za każdym razem jak ktoś przejdzie do, do Apple'a, no to już wszyscy mają nadzieję, że Apple za chwilę pokaże swój samochód elektryczny, ale patrząc jaki to jest rozwój, to ja myślę, że możemy tak celować dwa tysiące czterdziesty siódmy.
Tak, co prawda być może inżynierzy w jednej i drugiej firmie nie zmieniają tak często stanowiska pracy jak nasi politycy opcji partyjnej, ale jednak zdarza się.
I znowu nawijasz do polityki.
Przepraszam.
Po prostu i, i będziemy gadać o ciastkach, a ty zaraz będziesz wchodził, że to jest popis.
Nie, no bo ten jedenastego listopada to taki patriotyczny święto, więc polityka mi się niechcący.
<laughs> To możemy się ponaparzać o polityce. Nie w tym podcaście. Mam nadzieję.
Przepraszam. To może dzisiaj ja o Apple'u.
O.
Otóż o iPhone'ie trzynaście, że jeszcze trudniej będzie wymienić w nim ekranik, jeśli nie jesteś autoryzowanym serwisem. Wymienisz to najprawdopodobniej nie będzie Face I D działało albo jakieś inne funkcje.
Fajnie, dobrze, że nie robią, że wybucha. Nie? To też byłoby spoko. Jesteś nieautoryzowanym serwisem? Tak. Aha, boom!
Tak, ale też y, dało mi to do myślenia, bo jest dużo używanych iPhone'ów, nie wiem, jedenaście, dwanaście z napisem, że nie działa Face I D. Czy to dlatego, że był wymieniany ekran?
No, w sumie może tak być. A Apple, jak wiadomo, nie lubi nieautoryzowanych serwisów, bo one naprawiają lap- ten, przepraszam, one naprawiają telefony, które można by wyrzucić do śmieci i kupić nowe.
Tak, i robią to w miarę tanio.
No dokładnie, a my nie lubimy w Apple, jak coś jest tanio. Oj nie.
Nawet zwykła szmatka, o której mówiliśmy tydzień temu, nie jest tania.
Wiedziałem, że do niej nawiążesz. Po prostu ta szmatka i, albo kółka do, um, do tego, do kompa za tysiąc złotych.
Oj, jeździłem na takich kółkach, ci powiem.
Oj, jeździłbym. A ten, a stojak do monitora za pięć tysięcy? Ale dobra, bo się już rozkręcimy i się nakręcimy. No cóż, czyli jeżeli macie iPhone'a trzynaście yy, i chcecie, żeby jakiś coś wam się popsuje, to idziecie z tym do Apple'a.
A zauważyłeś, że Apple nie robi Black Weeks?
A, bo nie musi, oni nie mają sprzętu. Ja na Apple Watcha czekam dwa miesiące. Jaki ma być Black Weeks? Uwaga, uwaga! Nie mamy sprzętu.
Robimy Black Weeks, nie mamy sprzętu.
To teraz ja mam newsa z Amazonu. Amazon wypuszcza Ring Alarm Pro, czyli ich najnowszy alarm, który ma również funkcję routera, czyli jest bramką, jest alarmem, jest routerem. Bardzo fajne urządzonko.
Przypomina mi to Xiaomi Gate. Też ma wszystko, oprócz routera chyba.
No to głównej funkcji, którą się Ring Alarm Pro ten promuje w tym momencie nie ma, no. No, ale to też jest pewnie, wiesz, Xiaomi Hub, a wiesz jak to wyje jak ten? Ja czasami wchodzę do domu i jest takie, co to jest ten taki, ten taki, taki pisk, ale w sumie nie wiesz co to jest i tak siedzimy z Macią i mówimy, alarm wyje, no tak, i trzeba go znaleźć. A tutaj to jak wyje, to będzie wyło. To sąsiedzi będą razem z tym wyli, koty będą wyły wszystkie w okolicy, wszyscy będą wyli. Plus jeszcze będą mieli Wi-Fi.
Sąsiedzi i koty, tak?
No dokładnie. No oczywiście za drobną opłatą.
Nie wiem, czy, czy będą z tego zadowoleni. Okej, Wi-Fi tak, ale wycie alarmu? Nie.
No ale to jak będą coś kombinować, to będzie wył, no.
A taki dyskretny alarm? Fajna rzecz. Słyszysz, ale niekoniecznie. Tak nie za głośno.
Dyskretny alarm. A to nie jest cichy alarm, że powiadamia policję. To jest coś, że wchodzi złodziej i tak coś tu, coś tu, gdzieś tu.
Tak choćbym czegoś nie wyłączył.
<laughs> Jakbym czegoś... I tak idzie i tak spojrzy na ten alarm i tak <laughs> <laughs> Kogo wyśmieje?
A może da mu to do zastanowienia, czy jednak nie powiadomił policji.
Nie, nie powiadomił.
Jeśli słuchają nas bandyci, to już teraz wiedzą. Dzięki, Ariel.
Yy, powiadomił, powiadomił, obiecuję, powiadomił.
Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, a, a mam wrażenie, że producenci telefonów e, chcą przypomnieć naszą młodość i wracają do dwa tysiące piątego, ponieważ e, Google chce stworzyć telefon z klapką, Xiaomi pa, jakiś czas temu złożył patent o telefon z klapką i próbują go realizować.
Brawo. Czemu?
To było fajne, ale w dwa tysiące piątym roku.
Dla mnie w ogóle te składane telefony, jak patrzę Samsung Galaxy Fold i Fold Z, mi się to nie podoba. Dla mnie to jest takie, serio, to jest, kom- to jest szukanie innowacji, bo wszystko jest nudne. Więc po prostu robisz cokolwiek, żeby się wyróżniać, ale to niekoniecznie jest funkcjonalne. Dla mnie to nie jest funkcjonalne. Ja wolę zwykłe smartfony.
A ja wręcz sądzę, że historia zatoczyła krąg, tak jak w modzie e, ubiorowej, tak samo w telefonach. Była klapka, chcemy znowu klapkę.
Wkrótce już będzie najnowszy iPhone z ekstra wystającą antenką, dzięki której będziesz miał jeszcze większy zasięg, a tutaj masz Samsunga z bardzo gustownym kabelkiem
I z fizyczną klawiaturą koniecznie.
i doczepianym aparatem, takim kanonem.
To miał chyba Sony Ericsson, jeśli dobrze pamiętam.
No widzisz, on też wróci. On też wróci. Nokia will be back.
Nokia już wróciła.
Ona wróciła ze trzy razy.
I będzie wracać.
I będzie wracać do końca, aż w końcu finalnie jednak podbije świat smartfonów. Jak już wszyscy zapomną, to już będzie ten moment, w którym będziemy się przemieszczać pomiędzy wymiarami i będziemy mieli, nasze hologramy się, przepraszam, będą przemieszczać pomiędzy wymiarami i wszyscy będziemy jedną wielką sztuczną inteligencją, a Nokia wtedy pokaże huhu, z klapką.
Tak, a na dzień dzisiejszy w Polsce, jeśli chodzi o telefony, króluje Samsung. Wyprzedził znowu Apple'a.
W ogóle Apple, z tego co widziałem, tam jakieś pięćdziesiąt procent spadku. pięćdziesiąt procent spadku. Oppo go wyprzedzaj to srogo.
Może dlatego, że nie mają sprzętu, a Oppo w sklepach jest.
No właśnie. Brawo team. Wyszło ci. Czas na metę.
Znaczy kończymy?
Nie. I też nie znaczy o to, że idziemy gdzieś, że tak powiem, wieczorkiem zabalować. Chodzi o Facebooka, Meta, Metaverse, bo to co stwierdzili, stwierdził Zuckerberg z ekipą, że zmienią nazwę i będzie fajnie. No to teraz powiedzieli, że nie będą korzystali z algorytmów e, skanowania twarzy. I tak jak czasami było tak, że Facebook, ktoś wrzucał twoje zdjęcie i Facebook cię informował, hej, tam możesz być na tym zdjęciu, wchodzisz, a tam jest kukurydza. To teraz, e, no już tego nie będzie. Facebook to wszystko zarzuca, powiedział, że zależy mu na prywatności swoich użytkowników i on zarzuca rozpoznawanie twarzy i koniec. Koniec, wszystkie, yy, wszystkie algorytmy kasują.
To, że zależy im na prywatności użytkowników, słyszałem co najmniej kilka razy, a później była wielka afera, że wyciekły dane.
Yy, albo że ich, że ich z nich korzystali do bardzo niecnych celów. No ale teraz przecież Facebook już jest yy, ok, bo już jest meta, więc spoko, więc ja mu wierzę.
Dorośli doszli do celu, meta, kończymy ze śledzeniem i z innymi brzydkimi rzeczami.
O, o to w tym chodzi, meta, kończymy ze śledzeniem. No i wszystko wiadomo. Więc wy też pewnie wierzycie Markowi i już wszystko jest okej.
On, on już dorósł, jest porządnym, dorosłym człowiekiem.
Wcale nie wygląda jak, jakby pochodził z Metaverse. Ale to, to jest tylko jego awatar, więc kto wie, jak będzie.
Używasz Netflixa na telefonie?
Mm, w sumie nie. Kiedyś używałem, ale teraz wolę na telewizorze, bo się mało, mało potrzebuję. Nie, nie, nie latam samolotem, więc...
Tak, po, podobno nie sprawdziłem, obiecuję, że sprawdzę. Na Netflixie w wersji telefonowej pojawiły się gry.
No ale co tam? Znowu Skyrim jest na <laughs> kolejnej wersji? Czy G T A cztery jest w wersji Netflix?
Nie sprawdziłem, ale sprawdzę.
No pewnie wiesz, wrzucają jakieś gierki takie jak masz na, nie wiem, mobilne obstawiam. Mnie to jakoś nie porywa Netflix i gry. Ja nigdy jakoś nie byłem wielkim zwolennikiem takich gier mobilnych. Musiałem być coś naprawdę fajnego, żeby mnie zaciekawić. Więc tutaj spoko, że ktoś kolejny z tym kombinuje, ale to tyle tak naprawdę.
Nie, ja, ja się po prostu zastanawiam, na ile im to wypali. Mamy tyle platform z grami, no nawet Google Store czy, czy Apple ma dużo gier nawet za darmo, więc czy, czy jest sens?
I wchodzi, i wchodzi Netflix. To jest jak oglądanie filmów na sklepu, na sklepie Play. Wiesz, że ten Google też ma ten swoje filmy, coś tam. Coś takiego tam jest, nie?
Wiesz, że, wiesz, że jest, a nie używasz.
No dokładnie, nie? Więc eh, może, może ktoś tam ze pięć osób będzie korzystało, ale myślę tyle. To mój ostatni news na dziś, ponownie z Amazonem. Tym razem Amazon stworzył czujnik jakości powietrza. Oczywiście są wielkie makiety, które pokazują, o matko, w końcu już będziesz mógł wiedzieć, jaka jest twoja jakość powietrza. My siedzimy w Smart Home i wiemy, że już prawie każdy ma swój własny czujnik jakości powietrza. Ale niemniej jednak Amazon też rozbudowuje swój Smart Home. Dorzuca, będzie oczywiście w pełni e, zgodny z Alexą, będziesz mógł sobie spytać się Alexy, jaka jest jakość powietrza, ona ci odpowie. Jedyny minus, jaki widziałem, to jest ładowany przez mikro U S B. Znowu mikro U S B w czasach U S B C. Nie kminie.
Znowu powrót do przeszłości. Ale teraz rzeczywiście hmm, większość smart sprzętów ma w swojej ofercie czujnik powietrza, więc Amazon się z nim po prostu spóźnił.
Dokładnie, a to nawet często jest tak, że coś ma przy okazji. Oczyszczacze powietrza mają, nawilżacze powietrza mają, żelazka mają, um, co jeszcze ma?
Żelazka.
Kwiatek albo czujnik ruchu.
Czujnik kwiatka, tak.
Czujnik kwiatka pewnie też ma. No wszystko już ma czujnik jakości powietrza i tym nawrzucają. Xiaomi jest mistrzem w um, dziwnym łączeniu sprzętów, ale to będzie na inny podcast.
Jeśli chciałbyś być zaszczepionym karcherem, to Będziesz miał taką szansę.
W sensie, że co, tym takim urządzeniem do mycia y, tych elewacji?
No dobra, trochę przesadziłem. Firma Cobix stworzyła e, robota, który będzie mógł służyć między innymi do szczepień, ale będzie robił to bez igły. Stąd moja myśl z karcherem, bo będzie za pomocą wysokiego ciśnienia wstrzykiwał prosto pod skórę preparat.
Ej, brzmi przerażająco.
A może...
Tak będzie ktoś postrzelił y, tą szczepionką. Bierze spluwę, przystawia do ciebie. Nie będziesz, nie będzie bolało. Aż tak bardzo. Cyk! I po prostu na... Ale cała kula była pokryta szczepionką, więc w sumie spoko.
Nie no, patrząc na ludzi, którzy boją się igieł, być może jest to jakieś rozwiązanie.
Więc na pewno nie boją się robotów, którzy będą pod wysokim ciśnieniem wstrzykiwały im jakieś szczepionki. Wolę igłę.
Nie wiem w sumie, co bym wolał. Znaczy, na pewno to jest higieniczniej, bo nie dotykacie, jest bezstykowy, więc nie trzeba tego dezynfekować, zmieniać igieł, utylizować ich, ale nie wiem, jak będzie.
Nadal robot do ciebie strzela.
Ale będzie miał mapowanie trzy D, że dokładnie wie, w jakiej odległości jesteś, dokładnie zmierzy grubość twoich mięśni, żeby wiedzieć, gdzie spowodować tą iniekcję, więc może...
Czyli to największy ból gdzie spowodować. Tak, że po prostu jak cię postrzeli, będzie nie w szczepionkę, to będzie o Boże, moja ręka.
<laughs> Jestem cały w szczepionce.
Nie, albo ci będzie tak, tak właśnie jak pierwszy powiedziałeś w karsze, karcherze, to myślałem, że tak wiesz, tak spsika szczepionką i tak jesteś taki cały mokry. Aha, dzięki. Może się wchłonie przez skórę.
A jeśli ktoś jest wyjątkowo wstydliwy i na przykład, bo wstydzi się pielęgniarce pokazać swoje nagie ramię, takiemu robotowi się nie wstydzi.
No panie.
Tam, bo, bo w robocie nie, nie dokończyłem, robot będzie skanował twój dowód lub dokument, który potrzebujesz i na tej podstawie wyda odpowiednią szczepionkę zupełnie bez człowieka. Może to pomóc w miejscach, gdzie tego personelu medycznego brakuje, no albo rzeczywiście w bardzo, tech, bardzo technologicznych miejscach jak Japonia.
Bardziej Japonia. To nie, nie wiem, czy akurat w Sosnowcu, czy w Dąbrowie Górniczej mamy mało lekarzy. Dobra, wrzucamy tam roboty, które będą strzelały do ludzi szczepionką. <laughs> Antyszczepionkowcy na pewno mają kolejny powód, żeby mieć pełną wątpliwość wobec szczepionek.
Chyba że ten robot będzie miał funkcję skradania się i tak za antyszczepionkowcem. I nagle jak go zaszczepi, to
Tak, to buduje zaufanie, Krzysiek. To buduje. Jeżeli ktoś jest, się z czymś nie zgadza, to go postrzelisz i wtedy się na pewno zgadza.
wtedy nie ma wyjścia, jest zaszczepiony.
<laughs> Tak, to, to, to rozwiąże wszystkie problemy. Jeżeli czegoś nie potrafimy rozwiązać dyskusją, czy, czy właśnie edukacją, czy rozmową, zróbmy to siłą. Najlepiej strzelając do ludzi. To już było.
Czyli robot Kobi nie przekonuje cię do swoich racji.
Trochę się go boję, ale lubię roboty. Ale on strzela do ludzi yy, szczepionkami, więc <laughs> jest dziwny.
No dobra, zanim go wytestują, uruchomią i będzie działał rzeczywiście już produkcyjnie, to trochę potrwa, dorośniesz do tego.
O, dziękuję, to było prawie miłe.
To ostatni news na dzisiaj ode mnie dotyczący Apple'a. Apple finalizuje już pracę nad swoim najnowszym procesorem M dwa i już jest w trakcie projektowania M trzy, która ma być, uwaga, w trzech nanometrach, czyli ma być kompletnie rewolucyjna i faktycznie ma być genialna. Ja powiem szczerze, mam M jeden u siebie, tą pierwszą, nie Pro, nie Maxa, jest świetna. I super działa, więc myślę, że tutaj faktycznie Apple może naprawdę ładnie podziałać na rynku procesorów, bo robią dobrą robotę.
Nie rozumiem jednej rzeczy. Jeszcze nie zaczęli sprzedawać M dwa, a już mają M trzy w zanadrzu.
No, no oni musi się przygotowywać, wiesz, dużo, dużo w przód, żeby to wszystko się tak ładnie toczyło. No, co roku trzeba coś dawać, tak? No, co roku musisz pokazywać coś nowego, więc ileś lat wcześniej musisz to zacząć projektować.
Obawiam się, że o część użytkowników stwierdzą, że M dwa będzie fajne, ale poczekam na M trzy.
No, poczekasz pięć lat, to no, będziesz chciał szybciej. Kto wie, kiedy oni wypuszczą te M trzy. Nie wiem, czy oni będą co, co roku wypuszczać. Myślę, co dwa trzy lata.
No to jeszcze mają trochę czasu przed sobą.
No tak.
Apple ma trochę czasu, a my nie traćmy czasu i korzystajmy z jedenastego listopada.
Dokładnie, więc przypominamy raz jeszcze jedenastego listopada, eleven eleven, największa promocja. Jeżeli chcecie coś kupić, to właśnie teraz. Wtedy możemy dostać najlepsze rzeczy, jeżeli chodzi o jakieś zniżki i rzeczy na święta albo coś do smart home'u. Naprawdę to jest najlepszy moment, więc po prostu z tego skorzystajcie i bądźcie smart.
Tak, rzeczy do świąt powinny dotrzeć, a ja tylko opowiem wam w tajemnicy, że kody są dostępne również na SmartMe.
Dokładnie. Dzięki wielkie, powodzenia i udanych zakupów.
Do usłyszenia za tydzień.